Weles nigdy nie przepadał za jawią i z początku ona czuła to samo. Z czasem jednak świat ludzki stawał się w jej oczach coraz piękniejszy, z całą gamą niezliczonych emocji, które chłonęła, od kiedy tylko postawiła w nim stopy. Tyle było tu radości i tyle cierpienia, szczęścia i smutku, wszystko skręcone w niekończące się tornado ludzkiej historii. To właśnie tu zaklinacze spędzali swoją wieczność, opiekując się ludźmi, których serca nie mogły udźwignąć potęgi wiru. Do tego zostali przez Welesa powołani i tego ich uczyła, przemierzając z nimi ziemskie szlaki.